Cześć, z tej strony KoweK, a to jest ponownie Five Nights at Freddy's Security Breach, to jest w ogóle ostatni odcinek, tutaj nagrywam przywitanie. Tłumaczyłem już dlaczego w poprzednim odcinku. Dlaczego tak to właśnie zrobiłem. Teraz daję jakiś byle jaki klip teraz dałem. Tak dla waszej świadomości, żebyście wiedzieli. No i co no. Dzisiaj jest ending. I no co, w sumie nic wam nie będę gadał, ja was zapraszam do oglądania. Okej, więc jesteśmy.
Welcome to Parts and Service. Preparing for upgrade procedure. You may now enter the protective cylinder.
Dobra.
Let's begin by removing Freddy's face.
<clears throat>
Press Freddy's nose to remove skull housing. Carefully detach the ocular connectors.
Nice.
Great! Plug the replacement eyes into the open eye sockets.
To put ice, dobrze.
Well done. Reattach the ocular connector wires.
No nie właśnie, kurna, coś tak czułem, że kółko, bo kurde się pogubiłem w tym i zapomniałem. Dobra, jeszcze raz.
Commence testing phase.
Dobra, no. Co jest? W końcu. Proszę bardzo.
How are your new eyes?
I am having a hard time adjusting. You look Different to me. I can see movement through the walls.
Really? I didn't know Roxy could see through walls.
These are Roxy's eyes?
Well, yeah. There was an accident in the raceway.
Ho!
Is she okay?
Well, nothing seems to stop her.
<laughs> Jak się wkurzył.
Good news. It is almost 6 o'clock. You will be safe now if you find an exit. But hurry, the daycare attendant is loose one last time. These eyes are amazing.
Get out of Pizzaplex! Mogę stąd spieprzać?
I never knew existed. Nothing can hide from me now.
Ty, ale to fajne, widzę prezenty przez ten... Przez mapę. Co ty robisz? Ty masz wejść do tego. Dobra, to spierniczamy stąd w takim razie, ty. No, nie mam innego wyjścia, trzeba stąd uciekać. W takim razie to jest ending już. Nie spodziewałem się, że już dotrzemy do endingu. Ale dobrze. To będzie raczej już koniec tego odcinka. A myślałem jeszcze, że kurde tego Montiego zniszczymy. Gdzie jest wyjście? Tu tego wyjścia nie ma. Ja ledwo co widzę, nie?
Ale wiem, gdzie jest ten przecież. Tu jest zejście na dół i tu stąd mogę uciec. To nie jest tu? To przepraszam bardzo, gdzie to się znajduje? Tam! Biegnij, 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 biegnij. Ja nie mam wiele czasu już. Musimy się stąd wydostać.
Hey, little man. Do you know what time it is? The doors are open. Why are you still here? You plan on moving in or you just want a job? Maybe join the internship program. You would make a great security guard. Gregory, I think you deserve a reward. Go check the main stage.
Co? To ja mam wychodzić, czy nie? Mam wychodzić, czy nie? Nie, ja mam cię w dupie. Ja stąd idę. Przestraszyłem się trochę.
Freddy, it's open. Let's go.
No. I cannot exit this facility.
Of course you can. Come on. We can hide you somewhere.
Without a recharge station, my systems would shut down within an hour. It is a safety precaution. It is my design. This is where I must stay. Do not return.
Freddy, if I leave now, nothing will change, will it?
It will never be safe.
There will be more disappearances.
I will yes. I am afraid that is correct. Gregory, you have a choice to make. The door is open and you can go, or you can continue to investigate the secrets of the Pizzaplex. I feel there is something else going on besides Vanny.
Veni, leave, czy zostać? Dobra, idziemy stąd.
O, o. Jest gwiazdka. No i jesteśmy na napisach końcowych. No co mogę powiedzieć? No dobrze się grało, ale to nie koniec jeszcze. Zostało jeszcze parę dobrych endingów do odkrycia. Chyba jest ich w sumie 6 w tej grze. A to jest dopiero pierwszy, więc jeszcze nas czeka 5. <clears throat> Więc po ilu odcinkach? Po 8 już chyba. 8 odcinków nam to zajęło w sumie, żeby przejść to całe? Najwidoczniej. No dobra, więc w takim razie z mojej strony to wszystko. Tylko jeszcze właśnie wyjdziemy z tych napisów, bo ja nie chcę ich widzieć. Dobra. Już. No dobra, więc to było w takim razie na tyle. W ogóle nie mamy jeszcze wszystkiego. Coś tu jeszcze jest, dobra. To było ode mnie na tyle. Ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. I do zobaczenia. Ja muszę sobie zrobić przerwę dotychczasową od Security Breacha. Muszę trochę porobić parę innych spraw. Bo nie chcę mi się ciągle w jedno i to samo grać. Przecież muszę też coś innego grać. Znaczy, no nie muszę, ale no. Wiecie jak jest. Dobra. Dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się. Cześć.